Dzień dobry, nazywam się Wiktor Sawosz, jestem przedsiębiorcą i wspólnie z żoną prowadzimy firmę, która eksportuje oraz importuje środki czystości, chemię gospodarczą, artykuły spożywcze. Sprzedajemy wiele produktów wyprodukowanych w Polsce na cały świat i dzisiaj chcę Państwu opowiedzieć historię, jak zaczęła się moja przygoda i zainteresowanie się produktami hipoalergicznymi, ekologicznymi, produktami, które mają mniejszy wpływ na środowisko, chronią też skórę człowieka. Wszystko zaczęło się od sprowadzenia z Nepalu takich orzechów piorących. Właściwości saponiny tych orzechów powodują, że doskonale nadają się do prania oraz do innych celów, chroniąc przy tym środowisko oraz skórę człowieka. Po orzechach piorących pomyślałem, że warto tą linię rozszerzyć i wymyśliłem, stworzyłem taką linię środków piorących, żeli do prania, proszków do prania pod marką Triumph. To są produkty certyfikowane, wyprodukowane z poszanowaniem środowiska naturalnego. Produkcja odbywa się w, w pełni kontrolowanych procesach i wszystkie te produkty mają e, certyfikaty Ecolabel, Nordic Label oraz inne certyfikaty, które gwarantują konsumentom bezpieczne używanie tych produktów. Jesteśmy także dystrybutorem kilku produktów z Francji pod taką marką L'Arbre Vert i te produkty też są hipoalergiczne, mają też certyfikaty Ecolabel. Doskonale przyjęły się na naszym rynku, ponieważ no już w Polsce coraz większa jest świadomość konsumentów o wpływie środków piorących na środowisko, na zdrowie człowieka, na skórę człowieka i coraz więcej konsumentów właśnie już bada skład takich produktów, wybiera te produkty dla swojej rodziny. Zaczynaliśmy od sprowadzenia do Polski niewielkich partii, ale z roku na rok popularność i jakby zainteresowanie takimi produktami jest coraz większe. Na dzień dzisiejszy w naszej ofercie są także inne marki produktów hipoalergicznych, wpisujących się w te nowoczesne trendy konsumenckie. Dlatego cieszy mnie bardzo, że to się roz-, tak mocno się rozwija ten trend, ponieważ z założenia chcę, żeby planeta została dla naszych dzieci, dla naszych wnuków jak najmniej w nienaruszonym stanie. Wpływ ekologii na zdrowie społeczeństwa, na zdrowie naszych dzieci jest ogromny i staramy się swoimi działaniami, właśnie taką propozycją produktów ekologicznych, hipoalergicznych, mieć chociaż niewielki wpływ na realizację właśnie takich celów jak ochrona planety i zostawienie naszej Ziemi dla przyszłych pokoleń. Zachęcam Państwa do używania produktów, które mają certyfikaty Ecolabel, są produkowane z środków, z ingredientów takich sprawdzonych oraz wspólnie moglibyśmy się przyczynić ku temu, żeby właśnie ten negatywny wpływ na naszą planetę ograniczyć. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Garantir des produits plus sains, hypoallergéniques, plus respectueux de l'environnement, qui prennent soin de vous et de toute la famille. Cela ne peut pas être que des mots sur une étiquette. C'est tout un ensemble, une philosophie, présente dès l'origine de la marque. Il faut le lieu de création adapté, réhabilité, moderne, économe en ressources. Il faut une exigence, une recherche d'amélioration continue de nos solutions, une anticipation des réglementations, des matières premières sélectionnées et la transparence de ce que nous faisons. Il faut l'envie, la passion d'une équipe. C'est ainsi que nous œuvrons pour le respect de votre bien-être. L'Arbre Vert, une marque de respect.